Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka.
A Tobie, Panie.
Po upływie szabatu Maria Magdalena, Maria Matka Jakuba i Salome nakupiły wonności, żeby pójść namaścić Jezusa. Wczesnym rankiem w pierwszy dzień tygodnia przyszły do grobu, gdy słońce wzeszło, a mówiły między sobą: kto nam odsunie kamień od wejścia do grobu? Gdy jednak spojrzały, zauważyły, że kamień był odsunięty, a był bardzo duży. Weszły więc do grobu i ujrzały młodzieńca siedzącego po prawej stronie, ubranego w białą szatę, i bardzo się przestraszyły. Lecz on rzekł do nich: nie bójcie się, szukacie Jezusa z Nazaretu ukrzyżowanego. Powstał, nie ma go tu. Oto miejsce, gdzie go złożyli. Lecz idźcie, powiedzcie jego uczniom i Piotrowi: idzie przed wami do Galilei, tam go ujrzycie, jak wam powiedział. One wyszły i uciekły od grobu, ogarnęło je bowiem zdumienie i przestrach. Nikomu też nic nie oznajmiły, bo się bały.
Oto słowo Pańskie.
A Tobie, Chryste. Alleluja, alleluja, alleluja.
Siądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ukrzyżowany i zmartwychwstały. Kochani, dlaczego ta dzisiejsza noc jest taka wyjątkowa? Dlaczego ta liturgia jest taka długa, taka obfita? Bo chodzi o to, że ważne i radosne wydarzenia chcemy właśnie w taki sposób świętować. Przecież kiedy ktoś ma wesele, to ta uroczystość trwa długo. Jest muzyka, pieśni, jest obfite jedzenie na stołach i długo radujemy się tym wydarzeniem. A tutaj jest coś o wiele ważniejszego, bo Syn Boży został ukrzyżowany, zaniesiony do grobu, jednakże z martwych wstał. Dlatego też i dzisiaj tak uroczyście świętujemy. Ten stół Słowa Bożego jest tak suto zastawiony. Tyle czytań ze Starego i z Nowego Testamentu, tyle psalmów, tyle pieśni, tyle też kadzidła, bo to wszystko, kochani, na chwałę Bożą. Dlatego, że to, co wydarzyło się 2000 lat temu w czasie święta Paschy w Jerozolimie, nie było tylko zwykłym, jednorazowym wydarzeniem historycznym, bo i Pan Jezus nie był tylko zwykłą postacią historyczną, która istniała naprawdę. My dzisiaj wyznajemy bowiem wiarę w Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela, który jako Syn Boży stał się człowiekiem, narodził się z Maryi Dziewicy, Następnie został umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa i siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Pan Jezus przyszedł na ziemię, aby nam pomóc naprawić to, co popsuł grzech pierworodny. Kochani, kiedy stworzenie odchodzi od swojego Stwórcy, kiedy odchodzi do Boga, to zawsze wiąże się to ze śmiercią, z pustynią, bo <clears throat> Bóg jest jedynym źródłem życia i miłości. Dlatego też, kiedy myślimy o śmierci, o grzechu, to mamy przed sobą takie obrazy pustyni, bo właśnie na pustyni nie ma życia, nie ma wody. Mamy też obraz jakiejś ciemności, bo przecież śmierć to ciemność i cisza, złowroga cisza. Tymczasem poprzez swoje misterium paschalne, czyli przejście ze śmierci do życia, Pan Jezus zupełnie odwrócił ten porządek. Dlatego my dzisiaj nie myślimy o pustyni, ale o ogrodzie, bo grób Pana Jezusa znajdował się w ogrodzie i te piękne kwiaty, które żeście przygotowali, mają o tym ogrodzie, o tym życiu, o tej wodzie przypominać. Są także inne symbole, które wskazują na życie, na Chrystusa. Dzisiaj też nie myślimy tylko o ciemności, o nocy, bo przecież ta nasza liturgia rozpoczęła się od ogniska, od zapalenia paschału i że światło tego paschału, czyli światło Chrystusa, rozprasza ciemności śmierci, światło pokonuje ciemność. Śmierć kojarzy się również z taką ciszą, ale my dzisiaj usłyszeliśmy głośne bicie dzwonów, usłyszeliśmy granie organów, zaśpiewaliśmy też głośno ten hymn Chwała na wysokości Bogu. Dlaczego? Bo tylko umarły nic nie mówi, umarły nie wydaje z siebie żadnych dźwięków. Ale przecież kiedy rodzi się dziecko, to dziecko głośno Krzyczy, płacze. Krzyk jest więc oznaką życia. Dlatego i my dzisiaj tak głośno, tak radośnie chcemy tę radość wyśpiewać, a nawet wyjdziemy dzisiaj na koniec, na zewnątrz z tego kościoła, aby tę radość, że Pan Jezus zmartwychwstał, ogłosić całemu światu, wszelkiemu stworzeniu, aby również ci zmarli, którzy leżą w grobach, usłyszeli to radosne Alleluja. A dzisiejsza Ewangelia, usłyszeliśmy o niewiastach, które udały się do grobu, aby namaścić to ciało Pana Jezusa, zabalsamować je, to ciało Chrystusa, które było owinięte w płótna. Jednakże okazało się, że grób jest już pusty. I kiedy myślę o tych niewiastach, które spieszyły do grobu, aby namaścić ciało Pana Jezusa, kochani, myślę o was wszystkich, którzy tak pięknie troszczycie się o swój kościół parafialny, a tak naprawdę troszczycie się o samego Chrystusa. To, że tak regularnie sprzątacie swój kościół, dbacie o kwiaty, regularnie pierzecie też te obrusy na ołtarzach. Jest wiele interpretacji, które moglibyśmy tutaj przytoczyć, ale kochani, te obrusy na ołtarzach mają też przypominać tę szatę, którą Pan Jezus miał na sobie ubraną. I dlatego, kiedy Wielki Piątek wspominaliśmy, jak to żołnierze zdarli z Pana Jezusa Jego szatę, tę tunikę, na pamiątkę tego wydarzenia też obnaża się ołtarze. Ołtarz jest pusty, bo i Chrystus został pozbawiony tego okrycia, tej wierzchniej szaty. A zatem pielęgnujmy to zadanie, to wezwanie troski o Chrystusa. I tak jak ci pierwsi chrześcijanie, którzy przyszli do grobu, ale nie zaznali już, nie spotkali tego martwego ciała Chrystusa, tylko później spotkali Go zmartwychwstałego, Podobnie i my, kochani, dzisiaj nie spotykamy Chrystusa w taki sposób, jak spotykali Go ludzie 2000 lat temu, kiedy chodził po ziemi. On jest już tym Panem zmartwychwstałym. Dlatego i my pragnijmy rozpocząć zupełnie nowe życie. Tak jak tamci ludzie, tamte kobiety dowiedziały się o Jego zmartwychwstaniu i zupełnie zmieniło się ich patrzenie na świat, na wiarę, bo ich Bóg osobowy zwyciężył śmierć. Również i my chcemy nadal prowadzić to nasze zwykłe, codzienne życie, te obowiązki, praca, szkoła, dom, rodzina, jednakże z tym światłem w sercu, że śmierć i grzech nie ma już nad nami władzy, bo Pan Jezus to zwyciężył. Amen.